CamboLife Nakupenda, Kambodża. Jak widzicie, kokosowy raj. Kokosy rosną. Kokosy są przetwarzane. A tutaj właśnie wracałem i zauważyłem, że w kartonie się schował jakiś ziomeczek. សួស្តីបង សុខសប្បាយទេ <laughs> អត់ក្តៅ Nie? អត់ក្តៅ? អត់ក្តៅ, czyli nie jest gorąco. W kartonie, o, się śmieje. W kartonie wszędzie dobrze, a w kartonie najlepiej. A Khmer jest, no, tutaj pani mojej jednej pracownicy wnuczek. A co jeszcze do kokosów, to muszę Wam powiedzieć, że tutaj jest, o, kolejny nowy kokos. Ja zostałem już jakiś czas temu ogrodnikiem, ale to każdy wie. Tak się ten kokosik prezentuje. Myślę, że będą z niego kokosy. A tutaj te kartony, co widzicie, to też tutaj wykopaliśmy dołki. Tutaj oczywiście lemongrass. Ja Wam zaraz przejdę, jeszcze pokażę tutaj też bardzo ciekawa rzecz. W każdym razie chyba za wilgotno było, bo widzę, że korzeń zgnił od papai. Papaję ogólnie tutaj posiadam, żeby mnie tylko wąż tutaj nie ukąsił, bo ja chciałem Wam pokazać coś pięknego, coś fajnego. Pasiony, pasiony, które rozwijają się po prostu niesamowicie. Zobaczcie, kwiatuszki się zawiązują. Gdzieś tutaj te pasiony były, pasion, czyli marakuja. O, tu mamy jedną, proszę bardzo. A tu mamy, zobaczcie, kolejne kwiaty. Na górze jeszcze więcej tych kwiatów. O, proszę bardzo, i są jakieś owady nawet. Co możecie teraz zobaczyć chyba. Tak, jest owad, który właśnie zawiązuje nam marakuję. Czyli jak jest owad, czyli będą owoce. A tych kwiatów to jeszcze tutaj, żebyście mieli jasność, jest cała masa. Tutaj też już wczoraj były, ale się pozamykały. Mam nadzieję, że będzie pasjonów od groma. A to oczywiście bananowce.